No.
Zbliża się totalna wojna. Kizo idol w kino wciąga, potem feta wciąga dzieci i dopada fobia. Słuchaj matki, bo skończysz jak nałogowiec w step. To jak zlot alkoholików na Oktoberfest. Progres jest piją na łeb pod sklepem, już po litr Finlandii. Cztery pory roku, lecz to nie Vivaldi. Jeden słuchał porad firmy, zaczął żyć na ostrzu noża. Potem oświadczył ulicy i nigdy nie podniósł kolan. Może perspektyw przelał z kumplami w kielich. Chciał latać z orłami w chmurach, a grzebał skórami w ziemi. Śmigał co tydzień do Ustki. Wiesz, pojechał wędkować, przywiózł same rybie łuski. Wychowani na patologicznym rapie, codziennie kruszyli cegły z bratem, choć to nie karate. Potem areszt i czekanie, kiedy paru gości przyjdzie. Miał ksywę opłatek, połamali go w Wigilię. Lepiej biegnij, gdy nas widzisz, nie pomogą groźne miny, kiedy opadają przyciemnione szyby. Leci drive-by, gryzą piach skurwysyny. Push it to the limit, szyki to był głupi imidż. Lepiej biegnij, gdy nas widzisz, nie pomogą groźne miny, kiedy opadają przyciemnione szyby. Szyby w dół, grad słów leci do celu. Ostateczne rozwiązanie kwestii pozerów. Oni widzą hajs, a ich fani widzą biedę.
Przyjacielem.
Układ dukacz versus słuchacz, wygrany jest tylko jeden. Niech bydlaki gryzą glebę, robią szpania.
Jeśli chodzi o security, korzystamy tutaj z usług z byłego policjanta, grzechotnika.
I Cezar też się podpiął, kurwa, trzeci miesiąc.
Jak wiecie, o co chodzi, przecież zawsze jest podpięty.
Dziękuję. Pamiętajcie, że jesteście pieskami i teraz przehultaja przez cały miesiąc.
Pato trend, jaki gang, to jest fake it till you make it, biżuteria z Bravo Girl. Kali chciał wyszarpać radio, w środku był komisarz ryba. Teraz biegnie za autem, bo banie mu przycina szyba. Faktycznie niedoścignieni niczym strój z Looney Tunes. Żabson zakłada miniówę, jutro zrobi sztuczny biust. Dla pieniędzy tej kulturze wbił do trumny gwóźdź. I miał tak otwartą głowę, że aż zgubił mózg. Wybuchł bunt na uczelni, Matczak wyleciał przez okno, ty się roz... Wyjmij popcorn, dziś się potną dziwki nieskalane pracą.
Jestem taki bogaty.
Zobacz, za co teraz płacą, za odwrócone wartości, które tak potępia waco. To masowy diss, dziś do mężczyzn mówią ono. Kizo robi kicz, jak Wiśniewski z drugą żoną. Lepiej biegnij, gdy nas widzisz, nie pomogą groźne miny, kiedy opadają przyciemnione szyby. Leci drive-by, gryzą piach skurwysyny. Push it to the limit, szyki to był głupi imidż. Lepiej biegnij, gdy nas widzisz, nie pomogą groźne miny, kiedy opadają przyciemnione szyby. Szyby w dół, grad słów leci do celu. Ostateczne rozwiązanie kwestii pozerów. Youngman zmywa make-up i przyjmuje brownie shake'a. Zero tolerancji dla raperów w damskich nerkach. Robi shake, shake, jakby dopieść ćwiczy twerk. A na jachcie słychać krzyki put your ass up in the air, yeah. Polscy g g g g gangsta. Ze sprzedaży mefedronu relacje na fejsa. Nie potrzeba konfidenta, bo przez same zdjęcia biedak przyciąga niebieskich jak Gargamel Smurfa.
Przecież Mazakola pisze jeszcze jeden dresiarz.
To argument, a na profilowym paluch z fejsem T P S A z D K jest z niego beka. Mają pecha, dla patusów to jak miecz Damoklesa. Kali brat swoich kradł jak Mafia, banda ćpunów, Zachaj zabiłby własnego brata, tak jak Chaka Zulu. Jaka czakra, jaka lalka voodoo. Myślą, że wbiją mi szpilę, a słyszy wołania z tłumu.
W polskim rapie wiele ksyw typu bilet M P K, jak kubełek K F C albo Mirek C B A, A G D i R T V, gangi znają z G T A, spreje zastąpił mefedron, skateboard pato M M A.
H T A zajął się mieczem jak w kendo. Pod celo przekazują mu nagie miecze Jagiełło. W końcu królu bierzesz berło. Co znaczy hipotonia? Brzmi jak seks oralny kończący się uduszeniem sp- Zbawcza dla psów ich treść, pakuj mandżur i cześć, bo sześćdziesiąt to jest suma, ale I Q ich trzech.
Let's go!
Street pedicure, sukces i tenis. Czadoman robi paznokcie, wyszły dłuższe niż penis. Enzo też wygrywa życie, za hajs starej leci w balet. Jak mata kolejny diament, spodzili go reptylianie. Z Rafalalem leży w wannie, rzuca dla tumanów rym. Lecz wypisał go cienko jak matka na mundialu hymn. Zawód syn, hity jesteś taka słodka. Populista bedo pies to z ryja Anna Grodzka. Je, łańcuch Youngmana to koszta parę klocka. Schowaj iPhone, przywracam klimat jak stara Nokia. Lepiej biegnij, gdy nas widzisz, nie pomogą groźne miny, kiedy opadają przyciemnione szyby. Leci drive-by, gryzą piach skurwysyny. Push it to the limit, szyki to był głupi imidż. Lepiej biegnij, gdy nas widzisz, nie pomogą groźne miny, kiedy opadają przyciemnione szyby. Szyby w dół, grad słów leci do celu. Ostateczne rozwiązanie kwestii pozerów.
Jeśli chodzi o security, korzystamy tutaj
Dzięki Cream Dead.
Bezdomny sokół maturę zdał w Tbilisi.
ten tak przechodnika, że wiecie, o co chodzi, bilecik zawsze jest odpięty.
Dzisiaj traktuje drugiego, jakby był niczym. Kto karierę oparł na tym bagnie i biedzie, a w latach osiemdziesiątych miał zmywarkę i wieżę. Luksus w domach nawet do dziś. A teraz propsuje pandemię i propagandę COVID. To jak cygan, który pełza, udaje, że nie ma nogi, a po wyłudzeniu kasy wyda się, że jednak chodzi. U niektórych działa niezły dysonans. Komu on mógł pisać, to kolejny mitoman. Dziś Sokołów panna młodsza od maty. Zdała maturę i nie poszła do pracy. Marysia była lekko w szoku, wierząc w prawdy z wersów. Nie wiedziała, gdzie tam czai się sztruks. Nie badała gestów, nie widziała burzy, mogła ślepa tańczyć w deszczu. Teraz kwiaty zdepć już, nie ma magii, jest brud i fałsz. Beef tylko na Facebook i hajs. Centrum ich kłamstw, gay klub i trans. Bez mózgi lans. Polski rap to kosmiczne jaja, tak jak Mel Brooks. Bra! W rapie wstyd i hańba, na duszy by w autach będą gryźli asfalt, jebać steprek.
O, to pojebany film był. American History X.
Sponie w mig ich banda, niczym Niki Lauda. Lecą krzyki w miastach, jebać S B M i tik tok. Stare brzmienie hardcore, hip hop. Twardziele nie tańczą, hip hop. Twardziele nie tańczą, jebać ich, ich pop. Na scenie jest hardcore, hip hop. Twardziele nie tańczą, hip hop. Twardziele nie tańczą, jak i tik, tik, tok. Stare brzmienie hardcore, yeah, yeah. Twardziele nie tańczą.
Sokół w hotelu mafia, nie mam pytań. Świnia bedo, pies mu tańczy bez stanika. Jak zapłacą, powie, że hera jest pycha. Z Ralfem wszedł tam na fiuta, czy wszedł na fita. Józef lubi czeko krem jak Terravita. U Malika pozytywny test na hifa.
Ślemy disa przecierają oczy. To jak rozjebać polski rap nawet nie wstając z sofy. Dawaj te pato cioty. Kim jest ziom pedofil? Sprawę bada sąd. Wpada w szok, mata wziął, panadol, ej. Potem szpada w dłoń, tata spawa go, matador. Przed karierą polityka, branża porn.
Tatuś go wychowa jak Guantanamo. Jak armata na komara, ten nasz kanał ziom. Drugi dis na Kali to już profanacja zwłok. Wow.
Ogólnie to jest przeciętny diss y, z ciekawymi fragmentami. O. No. Ja przede wszystkim nie jestem zwolennikiem... Ja nie jestem zwolennikiem, jak ktoś coś nawija, w tym wypadku Grande Connection, i, i musi zobrazować, o co mu chodzi. Jakimś obrazkiem, kurwa, jakimś wycinkiem. Nie, nie wiem, jak mam to wytłumaczyć, nie? Nie wiem, jakiś przykład, pierwszy, co wpadł mi do głowy. Coś tam, kurwa, że raperzy handlują mefedronem, kurwa, i musi dodać zdjęcie, jak, jak rozbili ten, ten gym Roberta, Robert, Robert R, R T S, R P S, R, R P, R, R, R S, o, Robert R S siedem siedem, o, musiałem sobie w głowie to znaleźć, nie? Bo ja uważam, że albo musisz to w muzyce wytłumaczyć, o co ci chodzi, albo ludzie sami muszą wiedzieć, o co ci chodzi. A jak nie, to niech sobie wejdą na Rap Genius, nie? No. Czemu dam tylko łapki w dół? A bo aplikacja, która po pokazuje łapki w dół, buguje łapki w górę. To jest osiemnaście tysięcy łapek w górę. Widzisz? To się za chwilę chyba zbuguje. Ja mam taką wtyczkę, która się nazywa View YouTube Dislikes, czy jakoś tak? No. Więc tak jak mówię, ten, ten diss jest, jest bardzo średnim dissem z chwilowymi przebłyskami po prostu. No.